Sul, sul, Simomaniacy! Z tej strony SIMKADaga. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dziś kolejna część speed buildu, w którym będziemy przebudowywać dalej wierzbową zatoczkę. Jest to już trzeci domek, jak dobrze pamiętam, który przebudowywuję w Wierzbowej Zatoczce. Poprzedni domek znajdujący się na tej parceli miał nazwę Stokrotkowy Szałas, więc stwierdziłam, że każdy domek, który wcześniej budowałam, miał jakiś tam vibe z poprzedniego, więc i tutaj musi jakoś to nawiązywać. Z racji, że nazwa bardzo mnie urzekła, to stwierdziłam, że będzie po prostu dużo zieleni, dużo białych kwiatków, no i też postawiłam na to, żeby elewacja była bardziej taka, wiecie, jak w poprzednim domku były akurat takie kremowe deski, więc tutaj też dałam jako elewację te same deski, tylko z odrobiną cegły, żeby jakoś pasowały też do poprzednich domków akurat w tej dzielnicy. Na początku bym chciała Wam jeszcze powiedzieć, z jakimi dodatkami, pakietami były używane te, robiony cały ten domek. No i tutaj dominuje akurat cztery pory roku i być rodzicem. Dlatego wybrałam akurat te, bo najwięcej pasują, najbardziej pasują właśnie tutaj do tego domku. Jest to domek typowo dla dużej, bardzo dużej rodziny. No i też jeszcze sobie zapożyczyłam z wyspiarskiego życia, wiecie, tam mamy takie narzędzia do malowania terenu, to wzięłam sobie stamtąd piasek, żeby zrobić piaskownicę. Słuchajcie, domek, tak jak już mówiłam, jest bardzo, bardzo dużym domkiem, co dla, będzie bardziej takie, wiecie, dla e, simomaniaków, którzy lubią grać wielopokoleniowe rozgrywki, bądź lubią grać dużymi rodzinkami. E, Ten domek jest istnym rajem dla dzieciaków, aczkolwiek dla rodziców już tak nie bardzo, bo jest dość dużym domkiem, więc będą mieli dużo sprzątania, wiecie o co chodzi. No, ale też ma taki bardzo rodzinny klimat. Może zacznijmy sobie tak, jak to zwykle robiliśmy, od dołu. Na wejściu mamy taki, wiecie, wiatrołap, tutaj mamy postawione duże lustro, trochę kwiatków, dużą szafę, stojaki na buty. No i mamy drzwi, które prowadzą nas do reszty domu. Przechodząc przez te drzwi, od razu nam się będzie rzucać po lewej stronie wielki stół, taka jakby jadalnia, obok zaraz salon, wszystko razem jest otwarte, połączone. W salonie bardzo fajny, klimatyczny kominek na takie, wiecie, zimowe, jesienne wieczory, żeby cała rodzina mogła się usiąść, posiedzieć przy kominku, a po prawej stronie mamy od razu wysepkę kuchenną i kuchnię. Jest to tak, wiecie, Coś akurat mi wpadło do głowy, żeby zrobić akurat to w takim stylu i nawet mi się to całkiem podoba, bo jest to coś nowego, nigdy czegoś takiego jeszcze nie robiłam w żadnej swojej budowli, a tutaj akurat mi to pasuje i całkiem fajnie to wygląda. Po prawej stronie mamy też kolejne drzwi i tam jest taka duża łazienka. Mamy w tej łazience wannę, wiecie, tam goście mogą z niej korzystać, jest oczywiście toaleta, wanna jest bardzo fajnie zabudowana, no i też jest umywalka też tak fajnie zrobiona z tych szafek, bardzo mi się to podoba. Na wprost, tak jakby na wprost, ale trochę w prawo skręcając, mamy taki pokój w starych meblach, taki vintage bym bardziej powiedziała, trochę fioletu, trochę różu i uwaga, jest to pokój dla babci, bądź jeżeli będziecie chcieli mieć dziadka, no to sobie po prostu przerobicie to na niebieski czy tam zielony, lub jeżeli obydwóch, to po prostu wystarczy trochę łóżko odsunąć. No i dziadkowie tutaj w tym domku będą mieli też swoją taką prywatną łazienkę, no bo wiecie jak to jest, duża rodzina, no to trochę więcej musi być tych łazienek, żeby każdy mógł mieć swoją prywatność, a nie czekać, aż ktoś wyjdzie z tej łazienki. Mamy też schody na górę. No i na górze mamy też królestwo rodziców. Takie, wiecie, bardzo klasyczne bym powiedziała, ale też przytulne. Tutaj dominuje głównie taki brąz, taka kawa z mlekiem. No i oni też mają swoją taką łazienkę, taką trochę bardziej nowoczesną bym powiedziała, bo te kafelki tak fajnie nadawają tej nowoczesności w, ty, w tych ich łazience. Później mamy jeszcze pokój dla starszej córki, dla takiej, wiecie, nastolatki, bądź jeżeli będziecie chcieli, to może młodej dorosłej. Jest tutaj tak, wiecie, trochę różu, trochę fioletu takiego pudrowego bym powiedziała. No i oczywiście biel, lampki, jakieś tam roślinki, świeczki, wiecie, to co nastolatki czy tam młode dorosłe lubią najbardziej. No i ma też tutaj swoje biurko, laptop, tak. Myślę, że będzie całkiem spoko, jeżeli będzie to nastolatka lub młoda dorosła, która, wiecie, pojechała na studia i czasem tu przyjeżdża. Później mamy jeszcze pokój chłopaków i mamy tutaj miejsce dla nastolatka i miejsce dla młodszego brata. Tutaj dominuje tak bardziej taki szarość, czerń, niebieski, granat. Wiecie, takie typowo chłopięce. No i oczywiście postawiłam na to, że z racji, że to jest pokój chłopaków, no to musi być ogromny bałagan, więc ten bałagan też jest. Z pokoi takich sypialnianych mamy jeszcze sypialnię dwóch dziewczynek. To bardziej takie, wiecie, będzie to taki pokój dla dzieci w wieku podstawowym niż bardziej w wieku licealnym, bo tutaj są, wiecie, misie, tutaj są jakieś tam kosze z zabawkami, tutaj jest dużo różu, troszeczkę niebieskiego, no i biel oczywiście, jak to u dziewczynek. I do góry mamy też jeszcze kolejne dwie łazienki. Jedna jest dla młodszych dzieci i ta jest niebieska, czyli wiecie, dla tego młodszego chłopca i tych dwóch młodszych dziewczynek. I kolejna jest dla starszaków, czyli dla tej dziewczynki i tego chłopca. Myślę, że domek będzie Wam się bardzo podobać. W galerii jest już on udostępniony jako renowacja Wierzbowej Zatoczki, czyli W Z i dom, domek trzeci, czy tam dom trzeci, jakoś tak to było chyba. Znajdziecie to i będziecie mogli już sobie to pobrać i kolejny domek wstawić nowy do Wierzbowej Zatoczki. Z mojej strony to już będzie na tyle. Zapraszam Was bardzo serdecznie do obejrzenia tego filmika do końca, żeby zobaczyć efekt końcowy, bo tam będą zdjęcia. No i ode mnie to już na tyle. Zapraszam Was też bardzo serdecznie na moją stronę na Facebooku, na stronę na Instagramie i do dołączenia na moją grupę na Facebooku Simsiaki Simki Dagi. Jeżeli filmik Wam się podobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie być ze wszystkimi filmikami na bieżąco, to zasubskrybujcie mój kanał i kliknijcie w dzwoneczek. Ode mnie to już na tyle. Słyszymy się w kolejnym filmiku. Pa!